Jeśli jesteś młodym facetem, a Twoim celem jest rozwój kariery,
To mamy dla Ciebie cztery najważniejsze zasady, które sami chcielibyśmy usłyszeć, gdy dopiero zaczynaliśmy.
Numer 1. Aktywność fizyczna i zdrowie na pierwszym miejscu. Twoje ciało to fundament. Jeśli nie będziesz o nie dbał, to żaden biznes czy kariera nie będą miały znaczenia. Regularny sen, trening i zdrowe jedzenie to inwestycja, która zwraca się w postaci energii, lepszego samopoczucia i większej odporności na stres. Pamiętaj, że bez zdrowia nie ma ani pieniędzy, ani satysfakcji z życia.
Numer 2. Działanie ponad teorię. Szkolenia, książki, okej, są ważne, ale takie prawdziwe doświadczenie bierze się jedynie z praktyki. Możesz znać wszystkie strategie, dopóki nie wprowadzisz ich w życie, pozostaną jedynie teorią. Tak więc popełniaj błędy, wyciągaj wnioski, ale działaj, bo to właśnie praktyka przyspiesza rozwój najszybciej.
Numer 3. Regularne badania. Zdrowie to nie tylko siłownia i dieta, a regularne badania pozwalają wykrywać problemy, zanim staną się poważne. To prosta rzecz, która może Cię uchronić przed chorobami, stratą pieniędzy oraz czasu w przyszłości. Traktuj je jak obowiązkowy przegląd techniczny. Tylko w Twoim przypadku chodzi o życie i sprawność na lata.
Czwórka. Ludzie to kapitał. Jeśli chcesz zarabiać kilka lub kilkanaście tysięcy, ok, możesz działać sam. Ale jeśli twoim celem są naprawdę duże liczby, musisz nauczyć się zarządzać zespołem. Relacje, umiejętność motywowania, budowania zespołu to kompetencje, które odróżniają osoby, które osiągają największe sukcesy, od tych przeciętnych.
Jeśli chcesz codziennie otrzymywać rzetelne porady na temat zdrowia dla zapracowanych mężczyzn, to obserwuj mój profil.
A jeśli chcesz otrzymywać porady na temat rozwoju kariery i biznesu, obserwuj mój profil.